Witajcie. Nie, on tak tego nie robi. Witajcie. Kurwa, no nie potrafię. Witajcie w kolejnym vlogu. Poprzedni obejrzało tyle osób. Ponad pół tysiąca. Ciekawe dlaczego. Czy dlatego, że był długi czas oczekiwania, 2 tygodnie, dlatego, że 20 minut, czy też temat ciekawy, czyli unboxing DVD MZW. Napiszcie w komentarzach, co was skłoniło do obejrzenia poprzedniego odcinka. Tak czy siak cieszę się i może ten też zdobędzie pół tysiąca. Witam was ponownie z burdelu, bo tak się niby kojarzy ta ściana. I tutaj pytanie, wrócić do starego miejsca, czy zostać tutaj? I piszcie na dole w komentarzach. Inaczej zostaję tutaj, bo tu mi się powiedzmy wygodniej kręci. I znów mogę powiedzieć, że w zeszłym tygodniu był spory ruch na kanale, no ale to już wszystkie nasze materiały w jednym z newsów opisał Niko. Ja obejrzałem AM w całości, co się mi rzadko zdarza. No i przyznam szczerze, jedno z fajniejszych AM, jakie oglądałem. Może dlatego, że pomiędzy tymi opisami pay-per-view było też dużo luźnej gadki, różnych wtrąceń i to się oglądało całkiem przyjemnie. Nie było tak, że był początek, a później tylko wrestling i koniec, czyli Q&A. A na końcu prowadzący AM postanowili ocenić mój vlog. Oczywiście wyglądało to na zasadzie ja jestem najlepszy, oglądajcie V, bo jest Rydwan, bo jest Szup jako szup z szafy szupa, kurczaczek. Tylko była jedna opinia, która w pewnym momencie mnie trochę zaniepokoiła.
Przemko to jest taki KL WF, tak mi się wydaje, bo serio, Przemko jest
O kurwa.
Shot,
fajny.
Może mniej zaniepokoiła, ale zdziwiła. Ja jak KL? Come on. To znaczy nie mam nic do KL-a, bo w kwestii tego, jak się wypowiada, i tak zrobił ogromny postęp. Kiedyś to wyglądało o wiele gorzej i nudno i chciało się wyłączyć ten jego speech po minucie czy coś takiego. No ja jak KL? No chyba nie. No, jesteśmy z tego samego miasta, ale no tu się chyba podobieństwa kończą, mam nadzieję. Zresztą piszcie, co myślicie o opinii Moniki. Padł też temat wideo zlotowych wtedy i no tu chyba różnica jest gigantyczna. Pamiętam, że na którymś wideo z wyprawy na galę MZW KL kręcił kaczki na przykład w jakimś stawie czy coś takiego. Zresztą pyk.
Kaczki się z was śmieją, że nie przyjechaliście na MZW Champions War 2.
Tymczasem mam dla Was specjalny materiał. Nie ma dzisiaj szupa z szafy szupa, ale za to mamy specjalną relację z Radomia. Zobaczycie, dlaczego Rydwan jest taki szybki. Zdradzimy ten sekret już za chwilę.
Bo jest najbliżej, a lokalizacja jest najważniejsza. Dziewczyny.
Co zaś na polskiej scenie? Mamy już za sobą największą galę KPW w roku, czyli godzinę zero. Jej headlinerem było starcie Kamila Aleksandra i Pięknego Kawalera. Piękny Kawaler wygrał. Myślę, że taki scenariusz jest najlepszy dla federacji. No ale jest jedna ciekawostka z internetów. Otóż Piękny Kawaler postanowił wydać pewne oświadczenie i to wydaje mi się, że poza gimmickiem, i zobaczmy, co napisał. Jest tam pewna historia, jak to się zaczęło, bla, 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 kiedy był w TDW, kiedy gdzie tam trenował, ha, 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 że nigdy nie walczył z Kamilem Aleksandrem wcześniej, bla, bla, nieważne, nieważne, nieważne. Okej, gala udana, jedynie frekwencja mogłaby być lepsza. Fanbase jak zwykle nie zawiódł, powoli się rozrasta, a na galach zaczynają się pojawiać ciekawe transparenty. Na gali było nieco ponad 100 osób. Na indiesową galę to normalka, bla, bla, bla. Ale jeśli polski wrestling ma się rozwijać, to fani muszą przyjeżdżać na galę. No ale w kontraście do tego, na końcu dziękuję ludziom, którzy wspierali, bla, bla, bla. A internetowym pedałom, które od zarania dziejów hejtują polski wrestling i zawsze wiedzą, potrafią lepiej, pomimo że nigdy nie stali na ringu, zajeżdża trochę Donem Roydem, i nie byli częścią żadnej federacji, nie mają pojęcia, bla, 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 z jakimi problemami. Tym nieudacznikom życzę, żeby pierdolnął ich autobus podczas łapania Pokemonów lub pisania hejtów na tych waszych forach. Sam nigdy nie pisałem filozofii w internetach, nie interesowało mnie, bla, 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 byłem fanem, grałem w gry. Miałem marzenie zostać wrestlerem i zostałem, ruszcie dupy sprzed ekranu, to może spełnicie swoje. No tak, ale ten tekst zakłada, że każdy chce być wrestlerem, kto jest fanem wrestlingu. No tak nie jest. No i stary tekst. Nie tworzysz federacji wrestlingu, nie stałeś nigdy na ringu, to się nie wypowiadaj. No ale jak to się nie wypowiadaj? Kto ma się wypowiadać na temat federacji, jak nie fani tej federacji, czy też fani wrestlingu? Coś tu jest nie tak. Jest też ta odezwa, że polscy fani muszą przyjeżdżać na polski wrestling, czyli ci internetowi, tak? Którzy tylko oglądają, nie ruszyli dupy. Zresztą jak się okazało, największy headliner w historii KPW bazujący na polskich zawodnikach jednak nie przyciągnął nikogo spoza Trójmiasta, więc to jest jednak jakiś No jednak jakaś wskazówka, że no tak działa niestety nasz rodzimy wrestling aktualnie, że trzeba jednak sprowadzić jakąś gwiazdę z zagranicy, no nie ma szans w inny sposób. Tak samo to było w Pro Wrestling Malta, gdzie byłem. Tam też główny booker wiedział, że no nie może bazować tylko na swoich zawodnikach, których wytrenował, bo Maltańczycy nie przyjdą. Musi być ktoś z zagranicy, inaczej to nie pyknie po prostu. No i niestety taka karma tak w Polsce jest. Skoro już mam tablet, to zobaczmy, co napisaliście pod poprzednim odcinkiem. W momencie, w którym jest szum, do mojego pokoju wszedł tata. Co ja mam kurwa powiedzieć? No przełącz szybko na RedTube. Chłopacy pierwszy raz wystąpili w roli komentatorów, więc nie możemy oczekiwać cudów, aczkolwiek nie było źle. No tak jak mówiłem, no, to są błędy właśnie tego pierwszego nagrania. Mogli może powtórzyć to kilka razy i przesłuchać wcześniej, jak to zrobili za pierwszym razem i nagrać to drugi raz, bo no, błędy są podobne do tych z All or Nothing 1. Legendy mówią, że Austin Aries dalej czeka na lotnisku, bo lot do Polski miał opóźniony. No, miał Dreamlinerem polecieć. A tak wychodząc trochę poza Indies polskie, mały segment, w którym co pewien czas będę Wam pokazywał rzeczy z Indiesów w Europie, które warto zobaczyć. W tym odcinku chciałbym Wam zaproponować obejrzenie wejściówek pewnego zawodnika z ICW, z Wysp Brytyjskich, czyli Local Hero Joe Hendry. Jeśli jeszcze nie wiedzieliście jego wejściówek, to tutaj jest playlista, którą możecie zobaczyć. Jedną z ostatnich najfajniejszych wejściówek była ta przed walką z Mr. Andersonem, bazowana na teamie Pokemonów, więc zobaczcie też fragmenty.
I wanna be the very best, the top guy in the game. I must defeat the wrestler who can only say his name. I will travel across the land, searching through it all. I will summon my Pikachu to kick him in the balls.
No i pamiętajcie, Pokemony są i mogą być naprawdę groźne.
Hand lead.
Ups. A na koniec zamiast kartki z kalendarza, minuta z przeszłości. Porozmawiamy sobie o wrestlerze, który jest jednym z moich ulubionych, czyli Bam Bam Bigelow. Tym razem przedstawię historię w formie 12 przypadkowo wybranych faktów, jednak układających się w pewną całość, jeśli chodzi o linię historyczną. Otóż Bam Bam Bigelow rozpoczął swoje treningi w New Jersey w 1986 roku i już na samym początku przyjął przydomek Beast from the East, czyli bestia z wschodu.
New Jersey jest oczywiście na wschodzie Stanów Zjednoczonych. Nam oczywiście Beast from the East może się kojarzyć z Rosją, z naszym wschodem w Europie. No i co ciekawe, rok po debiucie Bam Bam Bigelow w World Class Championship Wrestling grał gimmick taki rosyjski o nazwie Crusher Jurkow. Bam Bam Bigelow jest stawiany w linii z najlepszymi heavyweightami w historii wrestlingu. No i co ciekawe, z jednym z takich zawodników, który też jest właśnie tym top zawodnikiem heavyweightowym w historii, czyli Vaderem, w Japonii w New Japan Pro Wrestling miał on tag team i wygrali też tam pasy właśnie mistrzów drużynowych. Z WWF Bam Bam Bigelow bardzo dobrze wspomina walki z Tatanką oraz Doink the Clownem. Te walki były to walki oczywiście typowo komediowe, no i pozwalały mu się i tym zawodnikom bawić po prostu na ringu i on bardzo dobrze wspomina te czasy. Za to bardzo źle wspominał walki hardkorowe w WCW, bo wtedy przecież odszedł z ECW i jakby chciał skończyć z hardcorem, ale w WCW oczywiście znowu go włożyli w walki hardcore. Bam Bam Bigelow w WCW to oczywiście oprócz tego początku z Goldbergiem, gdzie on stanowił tak naprawdę tylko odskocznię dla Goldberga, żeby go jeszcze bardziej uwiarygodnić jako tego zajebistego, niepokonanego mistrza, to oczywiście w WCW kojarzymy Bam Bam Bigelow z Triadą. Z Triadą, w której był z DDP, a nie wiecie, a może wiecie, z DDP on znał się dużo wcześniej z New Jersey i znali się z czasów młodości. Stąd też oczywiście wyszedł pomysł na triadę. Kanyon, który był trzecim członkiem triady, nie był z New Jersey, ale był z Nowego Jorku, z Queens, wystarczająco blisko. Bam Bam Bigelow miał żal do WCW o to, że rozwiązali triadę, no ale mówił, że byli już tak bardzo over w pewnym momencie, a przecież nie byli main eventerami, że takie osoby jak Hogan no, nie mogły dopuścić już ich wyżej i nie chciały, no i rozwiązano triadę. Jednym z najczęściej podawanych faktów z prywatnego życia Scotta Bigelow było uratowanie trójki dzieci z płonącego budynku w 2000 roku. 40% jego ciała wtedy doznało uparzeń drugiego stopnia, no i nie mógł walczyć przez około 4 miesiące. W tym samym roku rozwiódł się z żoną i przez dłuższy czas nie płacił alimentów, za co został pozwany do sądu przez nią. W ostatnich latach swojego życia miał dziewczynę o bardzo polsko brzmiącym nazwisku Remiesiewicz. To z nią miał bardzo poważny wypadek motocyklowy w 2005 roku i to ona znalazła go nieżywego w styczniu 2007 roku.
W jego ciele wtedy znaleziono sporo narkotyków i leków, w tym kokainę i leki przeciwlękowe. I to było, jak wyszło, 12 faktów o Scotcie Bigelow. Zupełnie przypadkowych, ale mam nadzieję, że spodobał się Wam ten segment w tej formie. A skończymy oczywiście muzycznie. Jednym z moich ulubionych głosów w punkowych kapelach była Agata Polic z Bladych Loków. Niestety rozstała się ona z Bladymi. No i jak niedawno znalazłem, zaczęła nowy projekt z nowymi muzykami o nazwie DDA. I oto fragment pewnego promo z YouTube'a, który chodzi mi po głowie non-stop.
Zgubiłam się o północy w Paryżu na Champs-Élysées. Zgubiłam się o północy w Paryżu na Champs-Élysées.
Dzisiaj nie ma szufa, nie ma dzisiaj szufa, pięknego kawalera oraz Kamila Aleksander. Kurwa. Kurwa, co jest? Ponad.